Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Z ramienia Szkoły PASCAL nakręcamy kilka filmików dla Was dotyczących procedur opieki nad pacjentem. Kilka zasad, o których chciałabym powiedzieć na wstępie, to przede wszystkim otrzymanie zgody od pacjenta na wykonywany zabieg. Jest to ogólna zasada, którą się stosuje za każdym razem, kiedy przed daną czynnością. Kolejnymi zasadami jest utrzymanie odpowiedniej temperatury w pomieszczeniu. Ona musi wynosić około dwudziestu dwóch stopni. Proszę pamiętać, że jeżeli mamy więcej niż dwóch pacjentów na sali, musimy ich odgrodzić parawanem, tak żeby zapewnić im intymność. Kolejną zasadą, która obowiązuje Państwa, jest oczywiście odzież ochronna, w której przychodzicie do pracy i ta odzież jest obowiązkowa. Nie można chodzić w odzieży, która nie jest przeznaczona do wykonywania pracy. O środkach ochrony indywidualnej troszkę opowiem. Możecie je Państwo sobie przygotować. Mogą być przygotowane przed stanowiskiem mycia i dezynfekcji, ale możecie je sobie Państwo również przygotować przed wykonaniem zadania. Jeśli chodzi o dezynfekcję, mycie i dezynfekcję rąk, proszę pamiętać kilka podstawowych zasad. Myjemy ręce po przyjściu i po wyjściu z pracy oraz w przypadku skorzystania z toalety. Stosujemy bardzo często dezynfekcję. Proszę pamiętać, że przed wykonaniem czyn-, każdej czynności i po wykonaniu każdej czynności ręce dezynfekujemy metodą Eiffla. Tutaj będziecie mieli Państwo, ja ją zaraz pokażę, macie Państwo tutaj technikę wykonania tej dezynfekcji. Ona trwa trzydzieści sekund, to jest sześć ruchów i ja zaraz je zademonstruję. Proszę też pamiętać o pewnych zasadach, że po wykonaniu każdej czynności musicie Państwo posprzątać swoje stanowisko pracy, czyli musicie Państwo odnieść wszystko do brudownika, takowy na pewno jest na każdym oddziale, gdzie pracują opiekunowie, czy to w szpitalach, czy to w domach opieki społecznej, czy to w zolach. I proszę pamiętać o jednej zasadzie. Najpierw myjemy, suszymy i potem dezynfekujemy preparatem do powierzchni, nie preparatem do rąk. Przed dezynfekcją rąk proszę pamiętać, że opiekun musi wyglądać przede wszystkim schludnie, musi mieć krótkie paznokcie, nie może posiadać żadnej biżuterii, ponieważ może ona okaleczyć pacjenta. Najlepiej też sobie ściągnąć zegareczek, powiesić gdzieś tutaj na kieszonce. Proszę też pamiętać zawsze o spiętych włosach, żeby też tych włosów nie było naszych w łóżku pacjenta. Jeśli chodzi o dezynfekcję rąk, możemy to zrobić, mamy zawsze płyny przeznaczone, łokciem bądź ręką, jeśli płyn jest tak wysoko zawieszony, i wykonujemy pięć ruchów po wewnętrznej powierzchni dłoni, po zewnętrznej powierzchni dłoni, rozszerzając palce.
<laughs> Po pięć ruchów. Proszę pamiętać też o tym, co jest bardzo ważne, że nie można zakładać rękawic na niewtarty płyn, czyli na wilgotne dłonie. Wtedy grozi to rzeczywiście alergią, bo często też słyszę, że czy to pielęgniarki, lekarze, opiekunowie mają z tym duży problem. To jest bardzo ważne. Ja pracuję w zawodzie trzydzieści lat. Staram się to robić właśnie tak, żeby płyn był bardzo dobrze wtarty. I to będą już ostatnie ruchy. Jeżeli pozostaje nam płyn na dłoniach, musimy je po prostu powtórzyć aż do wtarcia. Albo nabrać odpowiednią ilość płynu, żeby te ręce były po prostu suche. No dobrze, myślę, że to już będzie ok. Ostatni ruch i to jest dezynfekcja rąk. Każdego opiekuna medycznego obowiązuje odzież ochronna. Ta odzież ochronna to nic innego jak fartuch foliowy, który powinien mieć założony. Ja zaraz Państwu pokażę, jak i rękawice. Państwo też już wiecie z pewnych procedur, że te rękawice trzeba zmieniać kilkakrotnie przy pacjencie. Nie wolno dochodzić do pacjenta bez rękawic. A co jest jeszcze bardzo istotne, a czego ja nie mam na twarzy, jest maska, która Was obowiązuje. I proszę pamiętać, że bardzo dobre maski F F P dwa, F F P trzy powinny nas obowiązywać. One są o tyle dobre, że one, w nich można mm, pracować około ośmiu godzin. Jeśli nie, to oczywiście atestowane maski medyczne i proszę też pamiętać o skróconym ich czasie użytkowania i trzeba je wymieniać. I zarówno fartuch foliowy, jak i rękawice, czy też maski wrzucamy do odpadów medycznych zakaźnych. Ja Państwu pokażę teraz, zademonstruję, jak założyć odzież ochronną, jak założyć fartuszek. Ja rozumiem, że na egzaminie jest stres, ale musicie Państwo dobrze to zawiązać, bo często ten fartuszek fruwa później Państwu. Jeśli chodzi o dezynfekcję rąk, którą pokazywałam, odzież ochronną można, fartuszek można założyć przed dezynfekcją bądź po. Wiadomo, że rękawice zakładamy po dezynfekcji rąk. Również po ściągnięciu rękawic wykonujemy dezynfekcję rąk. Musimy sobie ten fartuszek dobrze z tyłu zawiązać. Proszę o tym pamiętać, to jest bardzo ważne. I zakładamy rękawiczki. Popularne, nitrylowe. Można też winylowe, jak ktoś jest uczulony.
I tak powinniśmy wyglądać, przystępując do zadania. Pierwszą wykonywaną czynnością w zadaniu pierwszym będzie procedura mycia twarzy, oczu, uszu i szyi oraz klatki piersiowej pacjenta. Na przygotowanej tacy musicie Państwo y, pamiętać o tym, żeby mieć dwie miseczki. Tutaj są termometr do mierzenia wody do mycia pacjenta. Proszę pamiętać, że taka temperatura najwyższa może być około czterdziestu sześciu stopni. Natomiast warto też pamiętać o tym, że im dłużej ta woda stoi, ona się wychładza. Musicie też Państwo mieć miseczkę nerkowatą na odpady, dwa ręczniki, mniejszy, większy, myjkę oraz dwa gaziki bądź waciki do mycia oczu pacjenta. I oczywiście mydło bądź jakąś delikatną, delikatną emulsję do mycia twarzy. Potrzebna też jest wazelina, gdyby pacjent miał później spierzchnięte usta bądź krem do twarzy, ale to według upodobań już pacjenta. I tak jak już wcześniej mówiłam, przystępując do każdego zadania, najpierw musimy pacjenta spytać o zgodę na wykonywany zabieg, więc czy na wykonywaną czynność. Więc musimy zapytać pani, zakładam, że jest to pani Zosia. Dzień dobry pani Zosiu, mam na imię Beata. Czy mogę pani umyć twarz, szyję, oczy, klatkę piersiową? Proszę o tym pamiętać. Proszę pamiętać o tym, co mówiłam wcześniej, czyli o dezynfekcji rąk i o odzieży ochronnej. Przed przystąpieniem do zadania musimy też również sprawdzić temperaturę pomieszczenia, czy są pozamykane okna, drzwi, czy pacjent ma zachowaną intymność. Będę o tym pamiętać, bo jest to niesłychanie ważne. Przed przystąpieniem zadania musimy obluzować kołderkę od strony dalszej. Nie stosuje się już koców, więc nie będę tutaj Państwu z tymi kocami machać. Oczywiście usuwamy jasieczka. Pani Zosiu, troszkę Panią podniosę. Odkładamy na krzesło. Myjąc pacjentowi klatkę piersiową, musimy pamiętać o ściągnięciu koszulki. Nie odsłaniamy pacjenta zbyt mocno. Podciągamy koszulkę pod plecy. Proszę pamiętać też, że ja pracuję na fantomie, Państwo w swoich pracowniach również. Jest to niezmiernie trudne, ponieważ fantomy są niestety sztywne. Zaczynamy od ręki dalszej rozbieranie koszulki. No nawet mi się udało.
Ona jest rozpinana, więc muszę ją przełożyć przez plecy. Jeżeli mamy koszulkę nierozpinaną, rozbieramy ją przez głowę i kończymy na stronie bliższej. Oczywiście koszulkę odwieszamy. Proszę pamiętać cały czas o tym, żeby pacjent był przykryty. Zasada wykonywania pewnych czynności wiąże się właśnie z podkładaniem pacjentowi, jeżeli wykonujemy te czynności w łóżku, ręczników, podkładów. Okay, wszystko w porządku, pani Zosiu. Mamy dwie miseczki wody. Proszę pamiętać o pomiarze temperatury. Ta temperatura jest odpowiednia jednej i drugiej. Zaczynamy mycie od czystej wody oczu. Proszę pamiętać, że zaczynamy od oka dalszego i od zewnętrznego kącika do wewnętrznego. Kilkakrotnie przecieramy. I oko bliższe, również od kącika zewnętrznego do wewnętrznego. Samą czystą wodą. Mycie twarzy zaczynamy od czoła, takimi kolistymi ruchami, od części bliższej do części dalszej, a od policzka <clears throat> dalszego poprzez nos, policzek bliższy, okolice pod nosem i brodę. Czynność powtarzamy czystą wodą. Również poprzez czoło, policzek dalszy, nos, policzek bliższy, okolica pod nosem, broda. I delikatnie osuszamy twarz ręcznikiem. Przejdziemy teraz do mycia szyi i karku. Również najpierw wodą z mydłem, od strony dalszej.
Do bliższej. Tę samą czynność powtarzamy czystą wodą. Od strony dalszej do bliższej. Pani Zosiu, wszystko w porządku, ta woda nie jest za chłodna. Proszę pamiętać, że, żeby utrzymywać kontakt z pacjentem, słowny. To jest też okazja, taka toaleta, do rozmowy, której często pacjent potrzebuje. Po tej czynności wyciągamy ręczniczek spod głowy i musimy położyć go na klatkę piersiową mankietem, troszeczkę zawijając tutaj. Klatkę piersiową również zaczynamy, tak jak twarz czy szyję, myć od zewnętrznej strony, od dalszej. Proszę pamiętać, że bardzo ważną rzeczą jest u kobiet, są u kobiet miejsca pod piersiami. Trzeba je dobrze umyć. Jest to też taki moment obserwacji, czy nie ma tam jakichś odparzeń. Powtarzamy czynność czystą wodą. Gdy e, jakiekolwiek odparzenia, zaczerwienienia pojawią się pod piersiami, należy posmarować kremem do pielęgnacji. I osuszamy. Przy zakładaniu koszulki pacjentowi proszę pamiętać, że zaczynamy od strony dalszej. Takie mamy zasady, przez głowę do strony bliższej. Natomiast jeśli któraś ręka jest chora, czy prawa, czy lewa, to wtedy zaczynamy rozbieranie czy też ubieranie właśnie od tej ręki niesprawnej, czy to przy stanie zapalnym, czy przy jakimś urazie. Założymy sobie teraz koszulkę, Pani Zosiu. Cały czas proszę pamiętać, żeby pacjenta też nadmiernie nie odsłaniać. Mimo że mamy parawan, zamknięte drzwi do sali, ale dla pacjenta nigdy nie jest komfortem taka nagość. Ja mam koszulkę rozpinaną, więc troszkę sobie tutaj pacjenta mogę też poobracać.
O już. O coś nam się zahaczyło, Pani Zosiu, ta koszulka. Pewno się uda. <laughs> No macie Państwo nie lada zadanie na tych egzaminach w pracy z fantomami. Mam nadzieję, że ja ją założyłam dobrze. Proszę pamiętać, że po wykonaniu też każdej czynności sprawdzić stan łóżka, stan podkładu, czy wszystko jest wyprostowane, czy wszystko jest wygładzone, ponieważ zagięte prześcieradło, zagięta koszula grozi pacjentowi, zwłaszcza starszemu i leżącemu w łóżku, odleżynami. Oczywiście na odleżyny wpływ ma wiele czynników, ale to jest jeden z czynników. I wyrównujemy koszulkę pod pośladkami i plecami pacjentki. Kończąc zadanie, wyrównujemy też kołderkę, poprawiamy, sprawdzamy, czy wszystko jest w porządku i możemy podłożyć Jaśka pod głowę, jeśli pacjentka sobie życzy, a nasza sobie życzy. Proszę też pamiętać o tym, że musicie sobie Państwo zapewnić przede wszystkim komfort pracy, czyli łóżka najczęściej są, e, można je podciągnąć do góry bądź spuścić na dół. E, są zautomatyzowane na pilota, czy to hydrauliczne. Bardzo proszę, żeby dostosować do własnego kręgosłupa, do tego, jak pracujecie, żeby to nie było zbytnim obciążeniem dla Was wykonywanie takich czynności, które wiążą się między innymi z dźwiganiem pacjenta. Po zakończeniu zadania proszę pamiętać o posprzątaniu miejsca stanowiska pracy. W sytuacji tego zadania mamy wodę, którą musimy wylać z misek. Miski musimy opłukać, osuszyć i zdezynfekować ich powierzchnię. Ręczniki oraz myjkę musimy wyrzucić do brudownika, do kosza na brudną bieliznę. Pozostałe od, odpadki, które mamy w przypadku tego zadania, to były gaziki po myciu oczu pacjenta. Wyrzucamy do odpadów medycznych zakaźnych.
Mydełko i termometr odnosimy na miejsce. Po zakończonym zadaniu, po uprzątnięciu sprzętu, który przynieśliśmy od pacjenta, należy rozebrać fartuch foliowy i ściągnąć rękawiczki, wrzucić je do odpadów skażonych. Zademonstruję Państwu, oczywiście fartuch możemy rozwiązać, jeśli się nie da, zrywamy. Tutaj również. Proszę też pamiętać w przypadku ściągnięcia rękawic, żeby nie dotykać skóry. Oczywiście po zakończonym zadaniu dezynfekujemy ręce znaną już Państwu techniką Eiffla.